Cześć, witajcie na kanale Marketing Expert, ja nazywam się Kamil i w tym filmie pokażę wam, jak możecie wziąć czyjeś wideo na licencji Creative Commons, lekko go edytować, wrzucić na YouTube Shorts, na swojego YouTube'a i móc dzięki temu zarabiać pieniądze. Zanim jednak przejdę do konkretów, to zapraszam do subskrypcji tego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi pomysłami na zarabianie i zapraszam do oglądania. Jeżeli nie wiecie, czym jest YouTube Shorts, są to takie bardzo krótkie filmy trwające tak do minuty czasu i są w takim formacie pionowym, czyli coś takiego jak na TikToku. Zauważyłem, że tego typu filmy przyciągają bardzo dużo wyświetleń i te kanały zyskują bardzo dużą liczbę obserwujących w bardzo krótkim czasie i między innymi mamy tutaj taki polski kanał Crispy, na którym ta osoba najprawdopodobniej nagrywa, chociaż mamy tutaj kilka różnych osób, więc nie wiem, czy są to filmy na przykład wzięte z TikToka, czy nie, czy osoba to sama nagrywa. Natomiast z tego, co widzę, no naprawdę mają bardzo dużo wyświetleń, bo tak jak możecie zobaczyć, 2 godziny, 4 godziny, po 20, 18, 30 tysięcy wyświetleń i jak możemy sobie spojrzeć na Social Blade'a tego kanału, to tak naprawdę jeszcze do niedawna ten kanał nie istniał, a nagle zaczął generować takie subskrypcje, bo tak jak mamy w ostatnich 30 dniach około 10, 9 tysięcy subskrypcji mu wpadło, gdzie ten kanał tak naprawdę ma 10 300 subskrypcji, więc w ciągu 30 dni ten kanał nagle wyskoczył i nagle zaczął generować subskrypcje i zaczął generować wyświetlenia. W ciągu 30 dni jest to 5 milionów prawie, więc naprawdę jest to bardzo dużo. Tak więc są dwie opcje. Albo zaczniecie nagrywać shortsy sami, zaczniecie nagrywać swoją twarzą ze swoim głosem, natomiast w tym filmie pokażę wam, jak to możecie zrobić bez nagrywania siebie i mimo wszystko, że te filmy będą generować jakieś tam wyświetlenia i dzięki czemu będą dla was zarabiać pieniądze. Więc na samym początku musicie zdecydować, w jakiej niszy chcecie działać, jaką niszę chcecie nagrywać, wrzucać te filmy. No i w tym wypadku możecie wybrać na przykład zwierzęta, na przykład psy, koty, możecie wybrać, nie wiem, wędkarstwo, memy i tak dalej. No i w tym temacie będziemy działać i później w tym temacie będziemy coś sprzedawać. Tak więc powiedzmy, że ja wybieram sobie kanał i shortsy związane ze zwierzętami, więc wpisuję sobie na przykład Funny Animals w wyszukiwarkę na YouTubie i teraz bardzo ważna rzecz, klikamy sobie filtry i licencja Creative Commons. Jest to licencja, która pozwala nam na odtworzenie tych filmów, wrzucenie je ponowny raz, więc musicie uważać na to, żeby wszystkie te filmy, które wrzucacie, były właśnie na tej licencji. No i mamy tutaj na przykład 8 milionów, 10 milionów, 16 milionów i musimy zobaczyć, tutaj mamy jakieś takie kwadratowe to wideo, tutaj jest dokładnie takie, jakie chcemy i tak samo jest tutaj takie wideo, więc powiedzmy, że wybierzemy sobie akurat w tym wypadku to wideo.
Zobaczymy, co tutaj jest, jakie sceny można byłoby stąd wyciąć. Jeszcze zanim przejdę do scen, to tutaj musicie sprawdzić, jest licencja Creative Commons. Jeżeli jest taka licencja, to możecie wykorzystać to wideo. To wideo trwa około 10 minut, natomiast nam potrzebna jest tylko jedna scena, która będzie trwała takie 10-20 sekund do minuty czasu, więc znajdujemy sobie tutaj jakąś taką scenę, na przykład mamy tutaj jakąś krótką scenę, która gdzieś tutaj trwa i musimy sobie tą scenę wyciąć. Natomiast na samym początku, zanim sobie to wytniemy, musimy pobrać to wideo, więc kopiujemy ten link, wchodzimy na przykład do MP3, jest taka strona, możecie znaleźć każdą inną, jest bardzo dużo tego typu stron. Wklejacie tu link, zaznaczacie MP4, dajecie convert. W tym momencie konwertuję wam to wideo i zaraz będzie możliwość pobrania tego wideo. I jak pobierzecie to wideo, czyli tutaj dajemy download, w tym momencie zacznie się nam pobierać to wideo i będzie to wideo, jak pobierzecie 10 minut trwało, natomiast nam potrzebna jest tylko jedna scena, więc w tym momencie musicie znaleźć sobie jakiś program, w którym wytniecie tylko tą jedną scenę. W tym wypadku ja skorzystam sobie z Shotcuta. Shotcut jest to darmowe narzędzie, jeżeli chcecie, wpiszcie sobie nazwę tutaj Shotcut w Google i znajdziecie ten program, będziecie mogli pobrać to za darmo. W tym momencie przerzucacie sobie, przeciągacie tutaj, bądź otwieracie jako plik nowy to wideo, bądź przesuwacie to wideo tutaj, po czym stąd przesuwacie sobie tutaj na oś czasu i w tym momencie to wideo pojawia się wam na osi czasu. No i tutaj można sobie poklikać i sprawdzić, którą nam tutaj wybierzemy tą scenę. Aktualnie jest to inne wideo niż to 10-minutowe, które tam pobrałem, ponieważ tu przygotowałem sobie wcześniej zawczasu takie wideo. I powiedzmy, że chciałbym wykorzystać tutaj taką scenę, więc klikam sobie przycisk S. Można to też w inny sposób zrobić, ale najłatwiej będzie, jak klikniecie sobie tutaj przycisk S. W tym momencie przetnie wam to wideo, no i tutaj ten kawałek wam przetnie, natomiast trzeba jeszcze znaleźć ten drugi kawałek, czyli drugi koniec tego wideo. Oczywiście sprawdźcie sobie to wideo, czy chcecie takie na tego shortsa wrzucić, czy jakieś inne, już w zależności od was, co tam chcecie sobie wrzucić. Tutaj jest kolejna koniec tego wideo, więc tu klikam znowu S i w tym momencie mamy to krótkie wideo. Teraz sobie pousuwam tutaj te rzeczy, które mi zostały. Tutaj klikam usuń i mamy wideo, które trwa około 13 sekund. Jest to idealne wideo na shortsa, więc w tym momencie pobieracie to, zapisujecie, dajecie eksportuj plik, zapisujecie jako MP4 i macie gotowe to wideo. I jeszcze jedna rzecz, możecie wrzucić to od razu na YouTube'a, czyli ten krótki urywek, ale możecie dodać coś od siebie, żeby to było jeszcze bardziej unikatowe, więc w tym wypadku mamy tu jakieś napisy, ale możecie, jeżeli uważacie, że fajnie byłoby dodać jakiś tu napis pojawiający się, to również możecie to zrobić czy w tym programie, czy na przykład w Canvie, która też jest darmowa i również tutaj można dorzucić takie rzeczy. Można dorzucić różnego rodzaju inne elementy. Jeżeli uważacie, że coś tutaj fajnie byłoby dodać, no to zdecydowanie możecie to zrobić. I teraz w momencie, kiedy macie już to wideo, i teraz jak już macie to wideo, to wystarczy, że przejdziecie sobie na swój kanał na YouTubie, dodacie go tutaj i prześlij film.
Co jest ważne, to to, żeby fajny tytuł jakiś dać, z jakimiś słowami kluczowymi pokazywałem różnego rodzaju strategie na to, żeby te filmy się wybiły. Może być to na przykład cute pets, coś tam, coś tam, czyli z tego choćby tytułu wzięte kilka słów. No i dodatkowo w opisie, nie w opisie, tylko w tytule, aby pojawiło się hashtag shorts. Zauważyłem, że wszystkie te filmy, te krótkie właśnie filmy mają ten hashtag. Nie wiem, czy to w jakiś sposób działa, czy nie, ale jeżeli te filmy to mają, warto, żebyście wy też to dodali. Możliwe, że dzięki temu YouTube widzi, że faktycznie są to shortsy i faworyzuje te filmy właśnie w tym temacie, czyli w temacie shortsów. Nie można zarabiać na tych filmach, czyli nie można zarabiać z YouTube AdSense, dlatego pokażę wam inny sposób, który jest również skuteczny. Natomiast kilka dni temu wyszła taka wiadomość od YouTube'a, że jednak będą wprowadzali monetyzację tego typu filmów, czyli YouTube Shorts Monetization, więc z czasem będziecie również mogli to monetyzować z YouTube'a, natomiast na ten moment jeszcze się tego nie da zrobić, więc jak możecie zacząć zarabiać na tym sposobie? Na samym początku powiedziałem wam, żebyście wybrali jakąś niszę, czyli niszę związaną na przykład z kotami, czy związaną z psami. Jest to dlatego, że najprawdopodobniej jeżeli będą to oglądały jakieś osoby, to będą to oglądały osoby, dużo będzie osób w tej społeczeństwie, znajdzie się dużo osób, które posiadają na przykład kota, czy posiadają psa, więc zazwyczaj to oglądają takie osoby właśnie, które same posiadają takiego zwierzaka. Jeżeli byście, nie wiem, coś zrobili związane z wędkarstwem, no to najprawdopodobniej przychodziłyby tam osoby, które wędkują. Tak więc musimy znaleźć jakiś produkt lub usługę i będziemy ten produkt lub usługę sprzedawali. W tym celu przejdźmy sobie na przykład na ClickBank. ClickBank jest to taki portal, na którym znajdziecie różnego rodzaju kursy bądź też produkty, które możecie promować i za to zarabiać pieniądze. W tym wypadku, jako że jest to związane ze zwierzętami, to wszedłem w zakładkę Home and Garden and Animal Care and Pets. No i tutaj możemy znaleźć na przykład jakiś program szkoleniowy dla psów, wytrenowanie tych psów i za sprzedanie tego programu z naszego linka dostajemy 31 dolarów. Wystarczy, że klikniemy Promote, klikniemy Generate Hop Link i to jest ten link. Jeżeli ktoś z niego wejdzie i zakupi jakiś produkt czy kurs, to w tym wypadku tutaj dostaniemy 31 dolarów. Tutaj mamy jakiś program za 87 dolarów, też jakiś dotyczący trenowania psów, więc zdecydowanie jeżeli chcielibyście działać w tej niszy, no to moglibyście skorzystać z tego. Możecie również założyć swój własny sklep internetowy na przykład i znaleźć produkty dla psów na AliExpressie, wrzucić to na swój sklep internetowy i jeżeli te osoby oglądają wasz film, no to na pewno zjadą gdzieś tam do tego opisu. Jeżeli nawet nie będą zjeżdżać, to możecie dodać na przykład na tym filmie jakiś napis, że link w opisie, jeżeli chcesz wytrenować swojego psa, czy coś takiego. I w tym samym tak samo można zrobić, jeżeli chodzi o jakieś produkty, na przykład sprawdźcie nasze najnowsze produkty dla psów. Na tym filmie można tam dodać i na dole będziecie mieli link do waszego sklepu internetowego. Kolejnym sposobem na to, jak możecie zarabiać na takich filmach, jest program partnerski Amazonu, czyli jest to program, w którym polecacie jakieś produkty, czyli działa to Tak podobnie jak w przypadku ClickBanka, gdzie polecacie z linku afiliacyjnego i zarabiacie pieniądze, natomiast tutaj płacą o wiele więcej niż jeżeli chodzi o Amazona. Natomiast możecie również polecać te produkty, czyli macie jakiś produkt związany z psem i te produkty możecie również gdzieś tam linki podlinkować w swoim opisie i w momencie, kiedy ktoś kupi, dostajecie te 10% czy tam i jakąś tam cenę tego, jakiś tam procent tego od tej sprzedaży. Natomiast jeżeli chodzi o na przykład ClickBanka, no to tutaj więcej możecie zarobić, ale jeżeli chodzi znów o Amazon, no to tutaj większość ludzi będzie bardziej ufała, bo wiadomo, jeżeli przechodzą na ten produkt na Amazonie, no to zdecydowanie będą wam bardziej ufali, więc ta sprzedaż może być większa, co w rezultacie przyczyni się do większych zysków z programu partnerskiego Amazona. Natomiast można tak naprawdę połączyć wszystkie te trzy opcje i w jakiś sposób monetyzować dzięki tym trzem opcjom, a z czasem przejść do tej monetyzacji od YouTube'a, czyli będziecie zarabiali po prostu z reklam. Tak więc to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam do zadawania ich w komentarzach. Jeżeli taki film wam się spodobał, takie treści wam się podobają, to zostawcie jakiegoś lajka i słyszymy się następnym razem.